Siema, dzisiaj pokażę wam, jak zrobić w pełni darmowy serwer Minecraft i nie jest to Aternos, jak widzicie, więc to jest jak najbardziej na plus. Rzeczy na wstępie to tak, zostawcie oczywiście subskrypcję, oglądajcie filmik do końca, bo będzie parę rzeczy, na które warto zwrócić uwagę i przez które może wam nie działać, jeśli nie będziecie patrzeć dokładnie. Z innych jeszcze rzeczy, jeśli chcecie zostać pozdrowieni w następnym odcinku, to zostawcie komentarz. A teraz już przechodzimy, więc tak, tutaj się rejestrujecie, no to tutaj chyba każdy wie, więc widzimy się zaraz. Ok, i jak już tutaj jesteśmy na tym, no to przechodzimy tutaj do tej strony i klikamy Client Area. Czekam, aż nam się załaduje i już jesteśmy, jak widzicie, na naszym koncie. I tutaj jesteśmy tutaj i klikamy Create a New Server. Czekamy, no i tutaj dajemy nazwę. Ja nazwę to oczywiście test i dajmy, że chcemy grać z przyjaciółmi na przykład, bo ten serwer oczywiście nie jest to jakiś mega duży, ale jak widzicie jest 2 giga RAMu, więc jest to dosyć spoko. I tutaj wpisujemy 2048, chyba że chcecie mniej, ale wtedy jesteście dosyć dziwni. I przechodzimy dalej, tutaj location byle jaka i tutaj wybieramy silnik. Ja wybieram zawsze Paper Spigot, bo jeśli chodzi o pluginy, to jest najlepszy silnik. Więc tak, ja wybieram Paper Spigot. I tutaj mamy podsumowanie, klikamy Submit. Teraz czekamy. Jest to serwer naprawdę wydajny, jak na to, że jest darmowy, o wiele lepszy od Aternosa, nie czekamy w żadnej kolejce. Możemy dawać własne pluginy, więc naprawdę warto. I myślę, że to jest dosyć mało znana strona. Dobra, więc teraz tak. Przechodzimy tutaj, panel login credentials i musimy zapamiętać te dwie rzeczy. Najlepiej je sobie skopiować, bo to będzie ważne. Więc sobie skopiujemy i po spacji damy. Ja tak polecam zrobić, bo no bo tak. I teraz control panel. I tutaj w control panel nie logujemy się naszymi danymi, tylko logujemy się, nie logujemy się tymi danymi, że nasz nickname i tak dalej, tylko logujemy się właśnie tymi. Czyli pierwsze to jest username, a drugie to jest hasło. Jak już się zalogowaliśmy, tutaj może, polecam sobie zapisać hasło. Jest tutaj nasz serwer test. I już tu jest wszystko tak naprawdę gotowe. Wystarczy kliknąć start, ale jeszcze zanim zaczniemy, no to tak. Tutaj mamy File Manager, tutaj będziemy mieli wszystko, jak odpalimy serwer. Można sobie edytować, jak widzicie, wszystko. Zaraz jak odpalę serwer, to będzie tego więcej. Pluginy można wgrywać własne, bo można wgrać je tutaj do Do folderu plugin. Ale rzeczy, które nas też mogą interesować, jest subdomain. I tutaj możemy dać jakąś domenę, na przykład dziatufolut i z jaką końcówką, ja zostawię tą, create. I przez tą domenę nasi koledzy będą mogli się połączyć z serwerem. Jest to spoko opcja. I teraz klikamy start i czekamy, aż się odpali serwer, więc widzimy się za chwilę. Ok, więc kiedy już będziemy mieli napis Your server is now marked as running, możemy zacząć, już możemy wejść tak naprawdę, ale zanim to, to chciałem wam właśnie pokazać tutaj File Manager i mamy tutaj, jak widzicie, wszystko i mamy server properties. I jeszcze pytania będą na pewno, jak zrobić, żeby można było wchodzić bez premki. Szukamy tutaj linijki online mode. Jest i musimy tutaj kliknąć, wpisać false. Przy okazji zapewne nie chcecie grać na easy, więc sobie to zmieńcie. Ja zmieniam zawsze na hard. I tak, tutaj możecie zmienić napis na testowy serwer. To z takich podstaw. Możecie tutaj dać własnego seeda, ale wtedy musicie usunąć plik Word, który się wcześniej wygenerował. I to by było chyba na tyle z tego. Tak. I klikamy Save Content. Wracamy do konsoli. A, i jeszcze chciałem wam pluginy pokazać. Tak, plugins. I tutaj klikamy Upload. Ja tutaj mam przygotowany już, tutaj mam wszystkie pluginy od Dreama. Jeśli chcecie o tym filmik, to zostawcie komentarz, że czekacie, no i zostawcie suba. No ja tutaj sobie załaduję, najbardziej wszystkich będzie interesował pewnie Manhunt, więc załaduję takowego Manhunta. I jest Manhunt w folderze plugins. Teraz wystarczy przejść do konsoli. Przejść do konsoli. I jeszcze tak, chcę sobie dać opa. Mogę to zrobić właśnie z poziomu tej konsoli. I co? Teraz sobie skopiuję ten adres lub tamta domena, którą wpisywaliśmy wcześniej. I jak widzicie, jest wszystko. I jeszcze ważna rzecz, te zmiany w server properties, to żeby się zapisały, musicie właśnie zrestartować serwer. Ok, i mamy to. I teraz, że jeśli chcemy załadować te pluginy, co tam były, to muszę jeszcze zreloadować, bo to jest szybsze niż zwykły restart serwera, ale jeśli jest więcej z pluginów na waszym serwerze lub jest dużo graczy i tak dalej, nie polecam tego robić, bo są z tego potem różne bugi.
Dobra, jak widzicie, w ogóle mam własną pelerynę, ale to nieważne. I tak. I mamy, i jak widzicie, jest normalnie. Jest ten plugin i działa, więc możecie dodawać własne pluginy. No jestem hunterem. Teraz tylko potrzebujecie jeszcze runnera i tak. I to by było chyba na tyle. Naprawdę polecam tę stronkę. I jeśli wam się podobało, no to już mówiłem to wiele razy, zostawcie lajka. W razie pytań piszcie w komentarzach lub na Discordzie i bardziej bym w sumie wolał na Discordzie, żebyście pisali, bo wtedy łatwiej jest mi pomóc, ale przesłuchajcie dokładnie filmik, zanim zadacie pytanie, bo tak po prostu będzie wygodniej dla nas wszystkich. Nie ma lagów jakichś wielkich, jak widzicie, więc naprawdę jest git. Pozdro i do zobaczenia w następnych odcinkach. Siema.
I need a second.